Co tam się dzieje z tymi pierwiosnkami? Przed chwilą zwiały mi Daniele. Bardzo blisko były sięgnąć po tą komórkę. Teraz jest tutaj padalec, ale on się... O, jestem tu. Chcę się schować, tak? Dobrze, schowaj się, nikt ci nic złego nie zrobi. Okej. Mamy niebieski szlak i mamy pradolinę Odry. Jest tych punktów na trasie, o, Cedynia, no dalej jeszcze tam o, te Wrzosy, ach, już zapomniałem te nazwy miejscowości, ale tych punktów widokowych jest co najmniej kilka i one wszystkie dają przepiękny obraz pradoliny Odry. Niestety widoczność dzisiaj troszeczkę kuleje. Siąpiło, teraz jest zamglone, zaparowane, ale ta pradolina Odry jest przepiękna i ten bielik siedzący i bażant, który spowodował, że nie udało mi się go nagrać, tego bielika. I mnóstwo gęsi na Odrze albo na łąkach obok. Przepięknie. A tu? Co my tu mamy? 5. 5. I jeszcze zobaczymy, ile ty masz kwiatków pierwiosnku. No ty pierwszy masz 8 kwiatków. 558 do zobaczenia. Rezerwat Bielinek. Rezerwat Wrzosy Cedzyńskie jest najbliżej położony punktu najdalej wysuniętego na zachód w polskich granicach. To jest 14 stopni i 7 minut. Ale tamten rezerwat nie jest położony najdalej na zachód. To Bielinek jest właśnie położony najdalej na zachód. On ma długość 14, poniżej 10, a Wrzosy Cedzyńskie takiej wartości nie osiągają. Mają 11, 12 minut, 14 stopni, 12 czy coś takiego minut. Jesteśmy najdalej wysunięci na zachód teraz. Odliczyłem już północno-wschodni, odliczyłem północny, odliczyłem północno-zachodni Karsiborskie Paprocie i ten rezerwat społeczny ptaków. No i teraz jestem na najdalej wysuniętym na zachód. Bardzo mnie to cieszy, bo od dłuższego czasu, od dłuższych chwil Planuję, żeby sobie pojechać na ten najdalej wysunięty na południowy zachód, koło Zgorzelca. I ciągle jakoś mi się to nie udaje. Bielinek przepiękny, najbardziej na zachód. To ponad 76 hektarów chronione. Jeju, jak tutaj jest. Tamta strona Odry bardzo wypiętrzona, tak? A ta pradolina płaska i rozległa bardzo. No coś takiego jak wiosło duże, wiosło małe nad Wisłą. O, jak widywałem Dunaj w Bratysławie i ojej. Przejdę go sobie całego wzdłuż. To tyle.